Dla przykładu, tak? Nieco francuski to jaśniej zróżnicował. Także, natomiast myślę, że na tym i samo pojęcie, tak, Bürgerliche Gesellschaft niekiedy jest tłumaczone jako burżuazyjne, żeby odesłać nas silniej, szanowni państwo, do tych konotacji kapitalistycznych powstania sfery publicznej, a niekiedy po prostu jako mieszczańskie, w pewnym sensie jeszcze troszeczkę przedkapitalistyczne, tak? Silniej zakorzenione w wieku XVI i XVII niż w XVIII. Tak? Jakby to byłyby te translacyjne główne wątki. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz dotycząca jakby ewolucji myśli Habermasa. My już w tym kierunku nie pójdziemy, natomiast współcześnie, szanowni państwo, no habermasiści, teoria krytyczna na gruncie języka niemieckiego w sposób jasny odróżniła finalnie, tak, jakby te dwa rozumienia tego, co sobie określamy mianem civil society. Tak? Czyli jakby niby wyrasta ona z Bürgerliche Gesellschaft, ale jego współczesna forma za pomocą języka niemieckiego jest opisywana jako Zivilgesellschaft, tak? A nie jako Bürgerliche Gesellschaft, tak? Która już jest traktowana jako pewna forma domknięta, miniona, tak? Jakby my, mówiąc społeczeństwo cywilne czy społeczeństwo obywatelskie, znowuż w języku polskim tego rozróżnienia w taki łatwy, czytelny, klarowny sposób nie łapiemy. Tyle jeżeli chodzi o, no, myślę, pojęcia, tak? Jakby no, próbę nakreślenia tej mapy takiej teoretycznej. Myślę, że chwilę też jestem Państwu winien w kontekście tych wątków związanych z historycznością pojęcia, tak? I one są jakby dużo bardziej złożone, jeżeli chodzi o tę narrację, którą Państwo mają, bo ten tekst jest przede wszystkim historyczny, tak? To oczywiście Państwo podczas lektury zauważyli. I co jest uderzające, Szanowni Państwo? Nie wiem, czy Państwo tak to odebrali, ale ten tekst jest w zasadzie przepełniony pewnym kompleksem, tak? Kompleksem Niemca, który pisze historię strukturalną sfery publicznej z takim lekkim sentymentem, tak, że modelami czystymi, tak, do których się odwołuje, jest jednak model po pierwsze francuski, a po drugie brytyjski, czy angielski, tak, angielski. A niemiecka sfera publiczna jest ich w pewnym sensie marną kopią, tak, która powstała zdecydowanie później i w sposób mniej czy bardziej umiejętny tylko i wyłącznie przetwarza już schematy wytworzone przez inne narody, tak? Czy ludy w sensie Volk, tak? I chciałbym tu jeszcze jakby nawiązać do naszego polskiego kompleksu w tym momencie, bo myślę, że warto. My w zasadzie nie mamy takiej narracji historycznej, tak? W otwarty sposób piszącej historię sfery publicznej. Być może jest to sprawa do zrobienia jeszcze, żeby przepisać polską historię z perspektywy tej kategorii. Nie wiem, na ile ona byłaby kusząca dla socjologów historycznych. Natomiast z drugiej strony chciałbym przypomnieć o pewnych kilku kanonicznych dziełach, które są w zasadzie o tym samym, o czym pisze Habermas, natomiast nie upojęciowiły i nie uteoretyzowały przedmiotu opisu za pomocą kategorii sfery publicznej. I myślę, że warto przypomnieć trzy kluczowe też no, dla polskiej powojennej też w pewnym sensie inteligencji prace. Po pierwsze Kluczowa praca profesora Jedlickiego, jakiej cywilizacji Polacy potrzebują. To jest w zasadzie narracja o sferze publicznej. Jeszcze bardziej chyba, wydana zresztą w tej samej serii wydawniczej, praca Andrzeja Jaszczuka Spór pozytywistów z konserwatystami 1870-1903. Tak? O kształt Polski jeszcze, przepraszam, połknąłem to. I myślę, że warto wspomnieć jeszcze o trzeciej pracy, też nieco zapomnianej, a przypomnianej przez tę instytucję, przez IFiS-PAN, mianowicie pracę klasyczną Jana Stanisława Bystronia, Publiczność literacka. Tak? Ja myślę, że te trzy książki można by lokować w tym polu badawczym, mimo że posługują się w zasadzie, albo inaczej, nie teoretyzują, tak? Są raczej pewnym faktograficznym opisem. Tak? Myślę, że można by procesy, które podejmują, jakby przez pryzmat tej kategorii opisać. Oczywiście tu byśmy założyli, że cezury, tak, którymi się posługują w sensie historycznym, są oczywiście zdecydowanie późniejsze niż to, co opisuje Habermas w kontekście procesów francuskich, angielskich, później niemieckich. Tak? Więc być może jakaś teza o zapóźnieniu byłaby tu znowuż i o imitacyjnym charakterze, tak, naszego rozwoju byłaby do przeprowadzenia. To jest natomiast tylko jakby pewien przypis, który czynię. No i w tym momencie ów historyczny kontekst, tak? No po pierwsze to, do czego nawiązaliśmy na samym początku, tak? Jakby zalążkowa postać i ten podział, tak? Między prywatnym a publicznym w ramach greckiej polis. Natomiast później przechodzimy już oczywiście do sfery feudalnej dość szybko, dalece bardziej wysublimowana i wyszczególniona analiza, sprowadzająca się jednakowoż do jednej prostej konstatacji, tak, że sfera publiczna, jakby, jeżeli mówimy, czy chcielibyśmy użyć kategorii sfera publiczna do opisu feudalnych stosunków, to jest to w pewnym sensie prezentyzm, z uwagi na to, że jakby ten podział publiczne-prywatne został w jakimś sensie zanegowany, tak, na rzecz jednak tej drugiej kategorii, tak, publicznej własności ziemi i stosunków w tym momencie zależności, tak, stanowej w tym zakresie, tak, które miały stricte publiczny charakter, zdaniem Habermasa, co miało też jakby no, wpływ na pewne relacje władzy w feudalizmie, które jakby były przede wszystkim polegały na jej publicznej reprezentacji, tak, posługiwaniem się umiejętnym jej insygniami, pewnymi kanonami, też kanonami interakcyjnymi, tak, odpowiednim sposobem zwracania się do siebie z pozycji władczej. W każdym razie szło o to, możemy powiedzieć, niejako upraszczając i już jakby dokończając czy podsumowując ten wątek, Że władza działa się w pewnym sensie przed ludem, a nie dla ludu, tak? Czy była prezentowana przed ludem, a nie dla ludu, znowuż, tak? Jakby w ten sposób jest to najczęściej interpretowane. Natomiast, tak, jakby dla powstania już nowoczesnej sfery publicznej, i tutaj musimy ją w pewnym sensie uprościć i zawęzić, tak? Bo to, o czym będziemy mówili finalnie na końcu, czy to, od czego zaczęliśmy też naprawdę, jest pewną postacią sfery publicznej, jej polityczną postacią, tak? Natomiast by doprowadzić do ukonstytuowania się tej politycznej postaci nowoczesnej sfery publicznej, musieliśmy przejść, tak, dość długą drogę konstytuowania się innych, wcześniejszych, genetycznie ją podbudowujących sfer publicznych, które miały no, wymiar przede wszystkim, możemy powiedzieć, kulturowo-artystyczny. Tak? Były to przede wszystkim no, sfery literackie, sfery związane z teatrem, muzyką, tak? I jakby użytkami, które w tych przestrzeniach czyniło z nimi mieszczaństwo i traktując je jako pewne przestrzenie uwspólniane z klasami wyższymi względem samego mieszczaństwa, no przede wszystkim ze szlachtą, czy później arystokracją. Tak? Jakby, więc tutaj tkwią korzenie tejże politycznej sfery publicznej, natomiast genetycznie ona pochodzi właśnie, tak, jakby z tej, którą określamy mianem literackiej, artystycznej, kulturowej. Tak? Mówiąc krótko, jakby tu narodziny możemy lokować finalnie, tak, zdaniem Habermasa w wieku no przede wszystkim no XVII, tak, niejako upraszczając. Od XVI wieku oczywiście pewne procesy zaczynają się dziać, natomiast wiek XVII, XVIII są kluczowe. Tak? W kontekście literackiej sfery publicznej, szanowni państwo, bardzo ważny moment przejścia, tak, jak twierdzi przynajmniej Habermas, między wiekiem XVII a XVIII to to, że do wieku XVII literat był traktowany przez szlachcica jak kto? Jak służba. Tak? Szlachcic nie uczestniczył w kulturze literackiej, nie było mu to potrzebne, tak? Nie na tym budował swój habitus, możemy powiedzieć. Dopiero w wieku XVIII, tak, jakby literatura staje się przedmiotem rozważań, tak? Przedmiotem namysłu, staje się też elementem czy składnikiem po prostu stylu życia. Tak? Elementem stylu życia. Najpierw warstw piśmiennych, szlacheckich czy arystokratycznych, później natomiast na zasadzie, jakby możemy powiedzieć i jakby w każdym z omawianych dalej przypadku działa jakby prosta zasada w pewnym sensie opadu kulturowego, tak? Czy mówiąc w takim sensie troszeczkę bardziej Bourdieu, tak? Jakby klasy niższe, w tym kontekście mieszczaństwo, zaczynają co robić? Naśladować style czy wzory życia klas wyższych, tak? Jakby, czyli ten wzór rozwoju znowuż jest w pewnym sensie imitacyjny, tak? Jest imitacyjny. Zatem, tak, literatura jakby no, rozprzestrzenia się dopiero w wieku XVIII.
Publiczne teatry również, tak, powstają jako przestrzenie spotkań, tak, międzyklasowych, stają się przestrzenią, tak, w tym rozumieniu publiczną w wieku XVIII. Dobrym przykładem jest też wreszcie muzyka, tak, która znowuż, tak, do XVII wieku w zasadzie no, przez mieszczan nie była słuchana, nie mieli gdzie jej słuchać prócz
Psalmu.
no, kościoła, tak, poznawali jakby no, tę postać kultury w kościołach. Dopiero w wieku XVIII powstają no, to, co dzisiaj rozumiemy przez sale koncertowe, tak? Czyli znowuż przestrzenie, w których następuje wspólne, tak, jakby słuchanie muzyki. Tych warstw, które definiują już w tym momencie same siebie jako te, które muszą dążyć do pewnego lepszego habitusu, więc zaczynają czytać, chadzać do teatru, słuchać muzyki, tak, jakby wyodrębnionych, osobnych do tego przestrzeniach.
Mogę ci na sekundę przerwać?
Oczywiście.
Bo tak sobie pomyślałam teraz o tym, że nie pamiętam, czy u Habermasa znajdujemy jakiekolwiek odniesienia do na przykład takich przestrzeni teatralnych jak The Globe, tak? Teatr, w którym wystawia Szekspir w XVII wieku, albo innych przestrzeni wielkomiejskich, w dużych stolicach, dużych miastach.
Aha.
Mam wrażenie, że to jest jeden z zarzutów, które raczej ja, znaczy ten wątek w ogóle, tak, The Globe i innych przestrzeni teatralnych, które też są przestrzeniami muzycznymi czasem.
Mhm.
Tam czasem też się mniej lub bardziej ludycznie i amatorsko, ale muzyka w tym też uczestniczy i oczywiście to są przestrzenie debaty.
Mhm.
Tak? No bo ci ludzie, którzy przychodzą oglądać Szekspira, oni na ogół nie wychodzą potem natychmiast do domu, tylko stają i zaczynają dyskutować.
Mhm.
Taka byłaby w przybliżeniu i w bardzo uproszczonej wersji.
Mhm. Indeks mówi, że nie interpretuje tego w ten sposób, chociaż Szekspir pojawia się raz na kartach. Tak, jakby dzieła. Szybko postanowiłem sprawdzić. Natomiast opisuje bardzo podobne procesy, tak, działające na ten wzór, o którym w tym momencie mówisz, tak?
Tak, bo do The Globe chodzą też prości ludzie z plebsu. I to jest bardzo interesujące, tak? Że to jest jedna z tych przestrzeni, w których trochę miksują się szlachta, mieszczanie, tacy, tak?
Aha. Aha. Rozumiem. Aha. Aha.
I plebs. I to jest bardzo interesujące miejsce, w którym przecinają się jakby różne warstwy społeczne.
Mhm.
No i Habermasowi to oczywiście się nie będzie, znaczy nie będzie mu się to podobało i nie będzie mu pasowało do całego schematu, w którym klastry społeczeństwa są bardzo starannie oddzielone.
Nie będzie mu się za bardzo podobać. Aha. Mhm. To jest u niego troszkę bardziej wysublimowane, ale generalnie tezę możemy postawić, że on jest stricte elitystyczny. Tak? Jakby elityzm jest no taki 85% i tu byśmy go nie bronili pewnie. Tak? Jakby, może jeszcze krótko do niego wrócimy, na pewno do niego wrócimy. Natomiast jakby tą przestrzenią, która w jakiś sposób jest żywiej omówiona, a działa w identyczny sposób, jest rodząca się opera. Tak? No opera narodziła się relatywnie późno w kulturze muzycznej, bo w wieku XVII, tak, chyba 1600 rok, to już nie jest wiedza z Habermasa, tak, tylko to jest jakby pierwsza barokowa opera Periego chyba, z tego co pamiętam, Jacopo Periego. Natomiast jakby publiczne słuchanie opery to też jest wiek, przełom wieku XVII, XVIII i to są właśnie opera miała długo co? Jakby status, jeżeli chodzi o muzykę klasyczną, no kultury popularnej, troszkę bardziej ludowej, rozrywkowej, tak? Jakby tam chodziło przede wszystkim o zabawę, tak? Tu wiadomo, jeszcze to jest przed tym uwzniośleniem opery, przed bel canto i tak dalej, tak? Przed włoskimi kompozytorami. Natomiast W operze co się dzieje wówczas? Tak? To nawet znajdziemy w książce. Ludzie całą